Cześć wszystkim, w tym filmiku chciałbym pokazać Wam, jak wykonać questa na pomoc uciśnionym. Otrzymujemy go od Brynjolfa w Gildii Złodziei. Jest to któryś e, z kolei już quest w gildii, bodajże trzeci. Na początek e, jesteśmy poproszeni o spotkanie się z Maven e, w karczmie bodajże. Tam się udajemy. Quest jest dosyć prosty. Na początek sporo chodzenia od postaci do postaci, wymieniania się różnymi informacjami. Jest ona tutaj u góry, nas trzeba być schodkami.
Nie chcę niczego od ciebie, więc zejdź mi z oczu.
Przeprowadzamy z nią rozmowę
A, więc to ty.
i
Hmm. Nie
zleca nam ona spotkanie się z
musisz zrozumieć, że minęło sporo czasu. Wiara?
kolejną osobą już w innym mieście,
Interesują mnie jedynie przyczyny i skutki. Udaj się do chorągwianej klaczy w Białej Grani i odszukaj Mallusa Machiusa.
z Mallusem właśnie.
On wprowadzi cię w szczegóły.
No i udajemy się do punktu wskazanego na mapie.
Powtórzę raz jeszcze, na wypadek, gdyby nie wyraziła się jasno. Jeśli spokasz, to po...
To jest bodajże Biała Grań. E, tak, Biała Grań. Tak jak mówiłem, jest z tym dużo chodzenia, ale później e, w momencie, gdy e, będziemy poproszeni o wyczyszczenie e, piwnicy w Miodostyni, wtedy można coś tam postrzelać. E, Jest troszeczkę ciekawiej.
Zapraszam.
Tutaj Mallus
Mamy ciepłą strawę, ciepłe trunki.
jest w pokoju obok właśnie.
Utwór ten opiewa niezłomnych Że nie można się w spokoju na...
I on przedstawia nam cały plan związany z,
Mamy wiele do zrobienia, więc...
właśnie z tymi piwnicami i jak to tam wszystko ma zostać przeprowadzone.
Sabiorn, właściciel... Nie, nie. Miodosytnia ma spory problem ze szkodnikami. Akurat będzie... Przekażę ci trutkę do wybicia. Całe tygodnie to zmarł. Nie zwlekaj, to jeszcze Sabiorn pójdzie po rozum do głowy i sam kogoś najmie do wykonania brudnej roboty.
<clears throat> Tak właśnie, mamy porozmawiać z Sabiornem i Sabiorn jest właścicielem tamtego gospodarstwa, tamtej, mm,
Sabiornowi przyda się pomocna dłoń.
będziemy e, mieli za zadanie oczyścić tę piwnicę i e, wlać trutkę do, truciznę, trutkę, nie wiem, do jednej z kadzi.
Czemu? No, dlatego, że Mallus i Maven chcą przejąć tą posiadłość, tą całą działalność tutaj i chcą wrobić e, Sabiorna, który ma właśnie taki problem z tymi insektami.
Na co się gapisz? Nie widzisz? Żartujesz sobie? Roze... Mam zorganizować degustację. Jeśli zobaczy miodosytnię w Naprawdę. Mam nadzieję, że nie oczekujesz zapłaty przy ofiarowaniu.
My je usuniemy, ale tak czy inaczej e, zanieczyścimy, zanieczyścimy wino, które się tutaj wytwarza i podczas degustacji w późniejszej etapie gry, w późniejszym etapie gry e, jeden z dowódców będzie zniesmaczony i
Dobrze, już dość. Nie ma potrzeby podejmowania pochopnych decyzji. Masz tu połowę. Resztę otrzymasz po wykonaniu zadania. Żądam jedynie, by te szkodniki zostały na stałe usunięte.
no i zobaczycie, co się stanie.
Kupiłem nieco trudno.
Nie będę mówił na początku.
Jeśli umieścisz ją w gnieździe szkodników, nie wracaj, przekonasz się, że wszystkie te szkodniki nie żyją.
<clears throat> Tutaj jest tak. Wybieramy właśnie, rozmowę przeprowadzamy tak, jak w filmiku jest pokazane, ponieważ w innym wypadku nie otrzymamy zapłaty na samym początku.
Teraz ja muszę przemknąć ten bałagan.
Także staramy się go zastraszyć, że będziemy... O, tutaj już się zaczynają, zaczynają, zaczyna walka, pierwsi przeciwnicy, takie troszeczkę silniejsze szczurki. No i tak jak mówiłem wcześniej, tam, czym ja to mówiłem, o... Wybieramy właśnie tą opcję, która jest tam wcześniej po, pokazana, bo inaczej nie dostaniemy zapłaty na początku, a po zrobieniu questa nie mamy co liczyć na zapłatę, ponieważ on zostaje wpakowany do więzienia i tej wypłaty się już nie doczekamy. Także lepiej wziąć pięćdziesiąt procent na początku, niż zostać z gołymi ręka, rękoma w ogóle przez na sam koniec, nie? Tutaj wszystkich zabijamy po cichutku. Ja mam już wbity level pięćdziesiąty, także radzę sobie dosyć dobrze. Musimy uważać na pułapki, jest ich tu dość dużo. Ja pokażę, w których miejscach są umieszczone. Jak widzicie, jest tutaj dużo szczurów, pająków i na sam koniec, na samym końcu tej jaskini znajduje się koleś dość silny, jakiś obłąkany, który tutaj postanowił zamieszkać, nie wiem, albo został przetrzymywany. W każdym razie jest on dosyć silny i atakuje nas różnymi magiami. Ja miałem z nim na początku no, dość duży problem, ale y, możemy go zabić spokojnie, y, nie wychylając się za ścianki, ponieważ, znaczy jedynie się wychylając za ścianki, bo wydaje mi się, że te postacie tutaj mają określone, określoną strefę, do, gdzie mogą się poruszać. Także jakby w momencie, gdy wyjdziemy spoza komnaty, w której on się znajduje, to przestaje nas gonić i bijemy sobie go po prostu bez problemu. <clears throat> Jeżeli ktoś woli, to oczywiście można tam wchodzić. Wiadomo, nie wszyscy grają z łukiem. Ja akurat bardzo lubię skradanie. Takie zabójstwa po cichu.
Oczywiście możecie tutaj przeszukać różne, nie wiem, może są jakieś skrzynie, ja szybko biegnę, tutaj są pułapki. I właśnie strzelając w pułapkę aktywujemy ją i możemy przechodzić dalej. Tylko że tak naprawdę możemy ją nawet wejść, bo i tak dużego damage'u nie otrzymamy. I tutaj jest jeszcze jedna pułapka. Musimy przeciąć linkę, która znajduje się na dole. Pułapka zostanie aktywowana. Też w momencie, gdy w nią wejdziemy, to jakichś specjalnie dużych ran nie otrzymamy. Nie wiem, czemu pułapki są tak słabe, powinni zrobić je, powinni je ulepszyć po prostu. Nie ma to sensu większego według mnie. Tutaj znajduje się już ten ostatni, najsilniejszy wróg. Na początku jeszcze kilka szczurów i starajmy się jednak zabić wszystkie szczurki po kryjomu, bo inaczej będzie no dość dużo przeciwników, a jak wiecie, złodziej z dwoma czasami już ma problem. W szczególności jeszcze z jakimś opancerzonym. No nie wiem, jak dla mnie genialnie. Po prostu wyłaniają się z mgły. Świetnie to wygląda. I już tam widzieliśmy postać, sylwetkę tego maga. O, jest. I właśnie tak robimy. Chowamy się za ścianką. Możecie z nim walczyć bezpośrednio. Ja wolę się chować i z daleka, ponieważ e, bardzo duży damage robi. Szczególnie tam, no może nie wszystkich magii, ale chyba że ja nie mam jakiejś e, odporności na, akurat na, na jego magię, ale wątpię w to. No łatwo poszło tutaj. Bierzemy dziennik. Wszystko, co jest nam potrzebne. I tutaj są jeszcze skrzynki. W tych skrzynkach też znajdziecie coś ciekawego. Zatruwamy gniazdo, no bo w końcu tutaj przyszliśmy po to, żeby zatruć gniazdo. Rozgadałem się na temat innych rzeczy, a tutaj najważniejsze jest zatrucie gniazda. Wlewamy tą trutkę, yy, opróżniamy potem wszystkie sobie skrzynki, yy, bierzemy cenne rzeczy, bądź nie bierzemy, jak kto woli, i idziemy dalej, ponieważ musimy jeszcze e, zanieczyścić wino w kadzi, a zaraz po wyjściu tenych jesteśmy e, właśnie w tej lokacji. Wychodzimy schodkami do góry.
Trzeba wyjść. Nie, nie można z dołu tego brać. Wlewamy truciznę. Żeby otworzyć drzwi, musimy zabrać klucz, który wisi właśnie obok i wchodzimy dalej. Wracamy do Sabiorna. Informujemy go, że prace zostały wykonane i bierzemy udział w degustacji wina.
Nie mogę się doczekać, kiedy wreszcie Sabior dostanie za swoje.
Czyżby któraś część Najwyższa pora, żebyś się zajął czymś.
Tak naprawdę w ogóle tego wina nie degustujemy, tylko przyglądamy się, <laughs> jak robi to jeden z gości tutaj, dowódców, chyba on jest jakimś, nie wiem kim on jest.
Musisz zaczekać do Przypuszczam, że możesz poczekać, jeśli
W każdym bądź razie, no chyba nie da się tego przewinąć, nie wiem, może są jakieś mody do gry, może jakieś e, haki, chociaż wątpię, kody,
Cóż, Sabior, skoro udało ci się rozwiązać problem ze szkodnikami, może dasz mi spróbować swego miodu?
że można to jakoś przyspieszyć, ale równie dobrze możemy poglądać, możemy zdemolować tutaj wszystko.
Proszę się częstować, To jak dotychczas mój najwspanialszy gatunek. Nazywam go czerwoniakiem specjalnym.
<laughs>
Sądzę, że będzie to prawdziwa rozkosz na podniebieniu.
Dajże spokój, to miód, a nie jakieś wino do sączek smakowania. Na osiem głów. Co, co w tym jest?
Ja nie wiem, co się stało.
I wszystko idzie zgodnie z planem. Sabiorn, Sabiorn zostanie oskarżony o coś tam, nie wiem nawet o co tu chodzi, że co ma niedobre wino, więc go zamkną, nie mam
Według ciebie to miejsce miało być czyste. Ja zakuję cię w łańcuchy do końca twych dni!
Nie, proszę, nie rozumiem.
pojęcia. Chyba straci po prostu to gospodarstwo.
Zamilcz! Powinienem był się tego spodziewać, skoro to
Mallus, który akurat dziwnym
Nie słyszałem.
kanale.
trafem się tutaj znajduje, przejmie dowodzenie nad tym miejscem.
Błagam, proszę, to nie tak, jak myślisz.
I tak jak mówiłem, ten quest jest dosyć prosty,
Ty!
nawet ciekawy też.
Ty tu rządzisz, dopóki się z tym nie uporam. Z przyjemnością. A ty? Ty pójdziesz... Nie mogę się doczekać, kiedy wreszcie Sabiorn dostanie za swoje.
Zobaczymy, jak szybko A teraz ruszaj. Posłuchaj, zapewniam cię, że to tylko wielkie nieporozumienie.
Idź, mówię. Żegnaj, Sabiornie.
Co jeszcze będziemy musieli zrobić? Będziemy musieli e, udać się na górę. Otrzymamy zaraz klucz od Mallusa.
Nie mogło chyba pójść.
Musimy e, jeszcze
A więc, Maven, możesz się rozejrzeć. Proszę, to powinno pomóc.
Opróżnić jeden kuferek u góry. Yy,
Podczas naszej... Po... Poza tym Maven zawdzięcza ci.
jakieś dowody.
Zmienimy to. Nakazała. Jeśli będziesz w pobliżu z trefnym towarem na sprzedaż, daj mi znak. Wstaw się za mnie u Maven.
I to na górę trzeba wyjść. Weksy. Wiemy już, kto jest cichym wspólnikiem. Nie, jeszcze nie wiemy. A nie, wiemy. To będzie właśnie kolejny quest. I teraz jeszcze musimy się spotkać z e, Maven i Brynjolfem bodajże. Wracamy do Pękniny. Maven dalej znajduje się tam, gdzie wcześniej. Pod pszczelim żądłem u góry. Informujemy go, ją o wszystkich wykonanych questach. Well done.
Mam nadzieję, że masz dla mnie dobry wieść.
Nie ujdzie ci to na sucho.
Niewiele mi to mówi. Jedyną rzeczą, po której można zidentyfikować partnera... Cóż, nie... z- Natychmiast zanieś te informacje do Gi... Jest jeszcze kwestia twojej zapłaty.
Wracamy do Brynjolfa.
Sądzę, że to więcej niż wystarczająca zapłata za twoje usługi. Myślę, że to wszystko.
No tu jeszcze strażnik mnie zaczepił. Nie wiem, o co mu chodzi.
Masz na sumieniu zbrodnie przeciwko prowincji Skyrim i jej mieszkańcom.
Ale należy do gildii, więc
Co masz w swoją obronę?
będzie musiał poszanować to, co robię.
Mogę sprawić, że rozwiążą się wszystkie twoje problemy ze strażnikami, ale będzie cię to kosztować. Pasuje?
Zbyt bogate jak na moją krew. A, tutaj zero sztuk złota, no okej.
Załatwione. A teraz odejdź, zanim wpakujesz mnie w kłopoty.
I wracamy do skrytki Gildii Złodziei. Ja się przeteleportuję. I od razu otrzymamy od Brynjolfa kolejne zadanie Gildii Złodziei. Yy, będziemy musieli spotkać się z, właśnie z tą osobą, która tutaj została zidentyfikowana.
Krążą plotki, że biedny Sap... Dokładnie.
Maven mnie poinformowała, że to nie byle... Ktoś chce nas załatwić i podjudza Mercer twierdzi, że wie, jak na twoim miejscu bym się pośpieszył.
Czy możemy coś zrobić? Tutaj, tutaj.
Nigdy go nie widziałem
Wykonane na pomoc uciśnionym i kolejne rozpoczęte. I to wszystko w tym filmiku.
Nie dość nas się.
Dzięki.
Co się stało, niedosytni?